Gorzowska prokuratura umorzyła śledztwo w sprawie śmiertelnego wypadku w T P V. Zebrane dowody i przesłuchania świadków wykazały, że Mariusz S. podjął prace naprawcze samowolnie. Nie zabezpieczył też w należyty sposób uszkodzonej bramy, której usterka miała być usunięta przez serwisantów. Postanowienie nie jest jeszcze prawomocne.
Do zdarzenia doszło w styczniu tego roku. Pracownik T P V, który próbował naprawić uszkodzoną bramę wjazdową, został dwukrotnie uderzony silnikiem tego urządzenia w głowę i na skutek odniesionych obrażeń zmarł.
Służby B H P, e, tuż po wypadku powołały komisję powypadkową. Zgodnie przepis, z przepisami prawa, e, o zdarzeniu natychmiast poinformowane zostały i odpowiednie własne procedury podjęły, a odpowiednie służby, czyli policja, która odwiedziła nasz zakład, e, jeszcze w dzień wypadku, e, prokuratura, którą poinformowaliśmy o, o wypadku i spodziewamy się wizyty w najbliższych dniach.
W tej sprawie wszczęto śledztwo. Prokuratura przesłuchała w charakterze świadków wszystkie osoby zatrudnione bezpośrednio z pokrzywdzonym, jak i też jego przełożonych. Skorzystano też z ustaleń Państwowej Inspekcji Pracy i obraz, jaki się wyłania, wskazuje na to, iż pokrzywdzony rzeczywiście podjął prace naprawcze, jednakże zrobił to wbrew zakazowi przełożonego, który zdecydował, że w tego rodzaju przypadkach, zgodnie zresztą z zasadami pracy, winien zrobić to wyspecjalizowany serwis. Tą opinię potwierdzili również inspektorzy z Państwowej Inspekcji Pracy, którzy potwierdzili, że bezpośrednią przyczyną wypadku był czynnik ludzki, czyli niewłaściwe wykonywane prace naprawcze. W tej sprawie w toku badania ujawniono również pewne nieprawidłowości organizacyjne, jeżeli chodzi o ten zakład, a konkretnie dział, który zajmował się właściwym zabezpieczeniem budynku. Niemniej jednak zdaniem prokuratora tego rodzaju uchybienia nie miały bezpośredniego związku z zaistniałym nieszczęśliwym wypadkiem.